Masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji!
Donald Patolek!
Donald Patolek! Twój rząd obalą kibole! Donald Patolek!
Szanowni Państwo, każdą przyśpiewkę, trzy zwrotki, trzy razy lecimy. Repertuar mamy bogaty, ale jeszcze tutaj z podziękowaniem za organizację dla Sławomira Mentzena. Sławomir!
Sławomir! Sławomir! Sławomir! Sławomir! Sławomir! Sławomir! Sławomir!
Stop masowej imigracji!
Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji!
Dość lewackiej propagandy!
Dość lewackiej propagandy! Dość lewackiej propagandy! Dość lewackiej propagandy!
Polska wolna od islamu!
Polska wolna od islamu! Polska wolna od islamu! Polska wolna od islamu!
Polak w Polsce gospodarzem!
Polak w Polsce gospodarzem! Polak w Polsce gospodarzem! Polak w Polsce gospodarzem!
Płaczą Niemcy, płacze Francja! Tak się kończy tolerancja!
Płaczą Niemcy, płacze Francja, tak się kończy. To